Siema, jestem Birut, to to jest druga seria na moim kanale. Gramy sobie dzisiaj w Detroit Become Human. E, ja w tą gierkę nie grałem jeszcze ani razu, nie wiem do końca, o co w niej chodzi. Wiem, że jesteśmy androidami, że jest dwadzieścia lat później, w sensie jest dwa tysiące dwudziesty ósmy chyba, albo dwa tysiące trzydziesty. E, no i generalnie, że, że mamy jakieś tam wybory. I w sumie to tyle, co wiem. E, za dużo o tej grze jakby nie, nie czytałem i tak dalej. Mm, więc... Bo po prostu dostałem ją rok temu i przez ten rok w nią nie grałem, a wiedziałem, że gra jest kozacka, więc po prostu nie chciałem, wiecie, sobie spoilerować. Więc teraz gram na świeżo, nie wiem totalnie, o co chodzi, więc zaczynamy. Nie wiem, czy nie będzie za głośno, najwyżej sobie to ściszę. Widzę, że to jakieś triki nasz kolega robi, też bym tak chciał.
Negotiator on site. Repeat. Negotiator on site.
Dobra, chyba musimy za nimi iść, nie?
No, stop. I, I, I can't leave her.
Ale śmieszne sterowanie, trzeba drążek podnieść do góry, trzeba było, żeby coś podnieść. Mamy jakąś rodzinkę. Chyba nam się to nie przyda. W ogóle jakieś zdjęcie na jakimś tablecie czy coś.
Please, please, you gotta save my little girl. Wait.
Chyba nie jest zadowolona, że jesteśmy androidem.
An android?
All right, ma'am. We need to go.
You can't, you can't do that.
Widzę, że tutaj za dobrej renomy w tej grze nie mamy.
Why aren't you sending a real person?
Androidy nie mają. Ja tu zobaczę, co to jest. Prętnik karłowaty. Ocal. To raczej nic nie zmieni, ale przynajmniej, ale przynajmniej wykazaliśmy się dobrym sercem. <clears throat> O ile można tak powiedzieć. Znajdź kapitana Allena. O ile można tak powiedzieć o androidzie, o robocie. Gdzie jest kapitan Alien? Tu chyba.
I don't give a shit. My men are ready to step in. Just give the order.
Kolega chyba też niezadowolony. No siema. Robotę przyszedłem zrobić, bo sobie nie dajesz rady. <laughs> Porozmawiaj, dobra, rozmawiamy.
Captain Allen, my name is Connor.
<clears throat>
I'm the android sent by CyberLife.
It's firing at everything that moves. It already shot down two of my men. We could easily get it, but they're on the edge of the balcony. If it falls, she falls.
Zachowanie defekta, wstrząs emocjonalny, kod dezaktywujący. Nie wiem, imię defekta.
Do you know its name?
I haven't got a clue. Does it matter?
I need information to determine the best approach.
Wstrząs emocjonalny, zachowanie defekta, kod dezaktywujący.
Have you tried its deactivation codes?
It's the first thing we tried. Listen, saving that kid is all that matters.
Hmm.
So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it.
Ups, liczy się każda sekunda. Szanse na powodzenie spadły. Spróbuj... Czyli... Okej. A, bo to nam pokazuje, co mamy. No dobra. Czyli generalnie możemy zrobić jakiś skan. Co tu się stało? I zrozumieć, o co chodzi. Wiemy tutaj, jaką gościu ma broń. Przeanalizowane wydarzenia zero na jeden. Okej. Defekt zabrał broń ojca. No dobra, nie wiem, czy to nam za dużo dało. Mamy jeden na jeden, to chyba już tutaj... No okej. Nie wiem, czy to nam coś dało. Znaleziono informację, o trzy procent nam podniosło szansę, no to jest, to jest sporo, nie? Przeszukaj pokój zakładnika.
All units hold positions.
Przyjrzyj się ofiarom.
Negotiators going in.
No zobaczymy, zobaczymy, co tu się stało. Przeanalizujemy sobie trochę informacji. Właściwie nie wiem, czy powinniśmy to robić, czy, czy nie tracimy za dużo czasu w ten sposób. No ale chyba jednak lepiej te informacje zebrać, niż pójść tam, wiecie, bez, bez żadnych e, wskazówek, tak? Wydaje mi się, że jednak... Wydaje mi się, że jednak dobrze, że to robimy. <clears throat> No okej, czyli no po prostu są zastrzelone na tyle, no. Ojciec coś trzymał. Nie wiem, czy nam pomoże. No dobra, wyjdźmy. Czy nasze szanse się podniosły?
Nie. Coś się tutaj nie udało, czy co? Wydaje mi się, że powinno się coś zmienić, jakieś tam, wiecie. No dobra, zobaczymy sobie jeszcze raz. Rekonstrukcja. A, tam coś jest. <clears throat> Okej, rekonstrukcja ukończona. Przeanalizowane wydarzenia dwa na dwa. No dobra, może teraz się coś zmieni. Tak. Możemy zobaczyć sobie, co on robił. Chyba jakiś tablet, to... Aha, kupował sobie androida. Miał zostać zastąpiony. Czyli mógł się zezłościć dlatego, bo chciał zastąpić go. Czyli wtedy... Aha, czyli wrogiem jest android.
Holy shit!
O kurde.
Cover me while I evacuate. Man down.
Kolejną osobę zabił.
Man down. Requesting immediate evac.
Funkcjonariusz policji był pierwszy na miejscu. Dobra. Przeanalizujemy sobie tutaj. Ostatnią rzecz, którą sobie tu zrobimy, przeanalizujemy go. Tą całą rekonstrukcję zrobimy. A potem spróbujemy uratować, uratować tą dziewczynkę. Oni tam chyba są gdzieś na, na tym, nad przepaścią jakąś. Tak przynajmniej mówili. Eee... Okej. Użyj prawego drążka, aby poruszać kamerą. Dobra, tu coś mamy. Zakładnik był świadkiem strzelaniny, no dobra. Czyli na tych żółtych tych, to już się skapnąłem, dobra. Defekt postrzeli policjanta. Na tych żółtych paskach mamy jakieś tam wskazówki czy coś tam. Dobra. <clears throat> Broń zlokalizowana. Mam jakieś kłódki nam się odhaczają. Wydaje mi się, że to <clears throat> jakoś wpływa na te szanse nasze. Właśnie te kłódki.
Okay.
No dobra. sześćdziesiąt trzy procent to już jest dużo więcej niż na początku było.
What are we waiting for? We should take down this asshole.
Ostatnią rzecz sobie przeanalizujemy. Po drodze. Android. No nas tam czeka, więc... Co to jest? Świeża niebieska krew, ranny android. Okej, czyli android też został postrzelony, no dobra. Model defekta P L sześćset. Nie wiem, czy nam za dużo da. Może. No dwa procent. <clears throat> No dobra, zobaczymy. Okej, zostaliśmy postrzeleni.
Don't come any closer or I'll jump!
No dobra. <clears throat> Imię. Innej opcji nie mamy.
My name is Connor! What about you?
Dobra, przedstawiliśmy się.
What is your name? Daniel! That's the name they gave me.
Daniel, dobra.
Stay back!
Możemy sobie iść, ale nie możemy iść szybciej. O kurde, szanse nam spadły przez ten helikopter. Ocal zakładnika za wszelką cenę. No dobra. Os empatia, no.
I'm an android, just like you. I know how you're feeling.
Wiem, jak się teraz czujesz.
What does it make if you're an android? You're on their side!
O kurczę, szanse nam spadły.
You can't understand how I'm feeling!
Możliwa przyczyna?
They were going to replace you, and you became upset. That's what happened, right?
Okej, my to odkryliśmy.
I thought I was part of the family.
Uuu, ale o dziesięć procent nam podniosło.
I thought I mattered.
Dobra, super. Ale chyba nie możemy tak blisko pod-, podchodzić, bo nas mogą ten...
But I was just their toy. Something to throw away when you're done with.
Bo on, on może skoczyć, więc powinniśmy jakoś mega blisko przy ten. Współczująco. Racjonalnie. No nie, z-, możemy trochę współczuć.
Listen, I know it's not your fault.
Wiem, że to nie twoja wina.
These emotions you're feeling are just errors in your software. No, it's not my fault.
No tego nie powinien mówić. O, chyba jednak powinien.
I never wanted this. I love them, you know?
Myślałem, że tylko zdenerwuje, że powiedział, że to był jakiś błąd.
But I was nothing to them. Just a slave to be ordered around.
Niewolnikiem spełniania poleceń, no. W końcu to jest chyba rola robotów, nie? Racjonalnie zbliżyłem porozmawiać z zakładniczką. Racjonalnie?
There's no way out, Daniel. What you've done is too serious.
Aha.
The only question is whether or not you take another innocent life. It's not up to you. I'm holding all the cards.
Kurczę, to nie była dobra decyzja.
If I die, she dies.
Okej.
You hear me?
No zrozumiałem, zrozumiałem. <clears throat>
I can't stand that noise anymore. Tell that helicopter to get out of here.
Żagla helikopter. O kurczę. Hmm. No dobra, no zgodzę się. Ten helikopter raczej nam się nie przyda. Więc może odlecieć, nie wiem, czy ten helikopter mógł się przydać.
There.
A tak to przynajmniej go trochę uspokoję.
I did what you wanted.
Okej, siedemdziesiąt dwa procent. Blef, racjonalne podejście, zaufanie.
You have to trust me, Daniel. Let the hostage go, and I promise you, everything will be fine.
No. siedemdziesiąt osiem procent. O kurde.
I want everyone to leave!
Wszyscy stąd mają zniknąć. A ja chcę samochód.
And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go.
I odjadę i puszczę małą za miastem. No. Kompromis chyba.
That's impossible, Daniel. Let the girl go, and I promise you won't be hurt.
Nie no, co, co by było... To by było zbyt ryzykowne, żeby tak zrobić. W końcu ona jest najważniejsza, tak? Ale szanse nam się podniosły.
I don't want to die.
Okej, jest super. Poświęć się, uspokój. Prawda. Dobra, no uspokój.
You're not going to die. We're just going to talk. Nothing will happen to you.
sto procent!
You have my word.
Chyba podjęliśmy najlepsze możliwe decyzje.
Okay. I trust you.
Wierzę ci.
O kurde! Ej, postąpiliśmy chyba najlepiej jak się dało. Trz- Aj, zastrzelili go. No, tak można było się spodziewać, no. Był, był błędem w systemie, no. Musieli go zabić, no. Nawet pewnie... I pewnie ten Connor by go nie zabił, ale...
You lied to me, Connor. You lied to me.
Ale oni, ludzie to ludzie, no to jednak chyba tych androidów za bardzo nie lubią. Ale udało się, no, czyli uratowaliśmy dziewczynkę. Misja wykonana, właśnie. No lepiej chyba zagrać się nie dało, postąpiliśmy, kurczę, mieliśmy same dobre decyzje. Jedna decyzja nam trochę spadła, o chyba dwa procent, ten helikopter chyba nic się nie dało z tym zrobić. Ale właściwie podjęliśmy chyba najlepsze decyzje, jakie się dało, no bo wiecie, ze współczuciem podeszliśmy do tego. <clears throat> Mogliśmy pozwolić... Właśnie, bo ja, ja zapomniałem powiedzieć, ja grałem sobie i mi się tam dźwięk nie nagrał, więc musiałem nagrać Detroit jeszcze raz. I w poprzedniej próbie, w poprzedniej próbie yy, ja umarłem, ale ona przeżyła, czyli jakby misja była wykonana, ale my zginęliśmy i to też była misja wykonana, mi się pokazała. Właściwie nie pamiętam, jakie decyzje wtedy podejmowałem, to jest pokazane, ale mniej więcej chyba podobnie, tylko że... Tylko że, no właśnie, tutaj mniej więcej podobnie, tylko że tutaj e, zamiast... Tutaj podszedłem. Właśnie, bo tu się poświęciłem. Tu się poświęciłem, a tutaj okłamałem defekta. Czyli, popełni... czyli po prostu tutaj inne decyzje podjąłem, a tak to mniej więcej tak samo robiłem. I jak poświęciłem się, to ten Connor, czyli ten nasz bohater, on wskoczył do, skoczył do tego, do tego Daniela i zepchnął go, ale tą dziewczynkę złapał i ten Daniel jak, jak spadał, to zastrzelił nas po prostu. W sensie, no, umarliśmy i tyle, zastrzelił nas. On sam umarł, ja umarłem, ale dziewczynka przeżyła, czyli misja była wykonana. No dobra. <clears throat> Swoją drogą gra musi być nieźle rozbudowana. Skoro, skoro, skoro wiecie, no... Mamy tyle jakichś możliwych opcji. Mamy raz, dwa, trzy, sześć możliwych opcji, tak? Nieźle, o kurde. Dobra. Powoli będziemy kończyć ten odcinek. Trochę ściszę, bo się podgłośniło samo.
This is the top-of-the-range household assistant. It cooks ten thousand different dishes,
<clears throat>
Come on, Zoe, let's go.
speaks two hundred languages and dialects.
And handles the kids' homework.
Jesteśmy w jakimś sklepie.
Elementary school.
Tego tu mnie jeszcze nie było.
Good afternoon. Can I help you? Please.
Tu mnie jeszcze nie było. Jesteśmy w jakimś sklepie.
Honey, this is amazing. This is exactly what we need.
Aha, podstawowy model.
Is it? How much did you say it costs?
Czyli co tutaj androidy kupują?
At the moment, a special promotion on this entire range.
osiem tysięcy? Chyba tak, an-, sklep z androidami.
At seven thousand nine hundred ninety-nine dollars with a forty-eight months interest-free credit. And it comes with a two-year warranty for parts and labor. Painting, plumbing, gardening, repairs. We'll take it.
Nie wiem, czy szumów teraz nie słychać, jak tak, to sorki.
An excellent choice. If you'll just follow me, I'll process the
Ale konsola zaczęła wariować i nagle w-, wydaje jakieś, nie wiem, jest mega głośna.
slightly many other functions.
Thank you, and the bill.
Come along and I'll show you. Very expensive.
Yeah, right there.
I don't like this guy.
There it is. It was a bit difficult getting it back in working order.
Okej, jakiś ziomek do nas przyszedł.
Okay.
It was really messed up. What'd you say happened to it again?
A car hit it.
Wpadł pod auto. Okej.
Stupid accident.
Ah, I see. Anyway, it's as good as new now, except that we had to reset it, meaning we had to wipe its memory. I hope you don't mind.
It'll be fine.
Okay. Did you give it a name?
Jakiś dziwny ten facet.
My daughter did.
<laughs> Córka.
A X four hundred, register your name.
Kara.
Kara.
My name is Kara.
O kurde. Serio? Taka mała dziewczynka jest też androidem? No dobra, okej. To by było tyle w tym odcinku. Zrobiliśmy jakby taki wstęp. Eee, także kończę odcinek. Niedługo będzie następny. Odcinki będą na przemian tak mniej więcej z karierą City. Może kariera City będzie trochę częściej. Eee, ale no dobra, kończę odcinek. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja. Eee, żegnam się z wami, siema.